Thank you. O. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku z naszego ogrodu w Chinach. Gorąco znowu jak fix. Maluję ławeczkę i maluję różne inne rzeczy na czarno, więc kontynuacja z wczoraj. Zapraszam do malarza. Uff, ale gorąco. Chowam się w cieniu. Już mi niedużo zostało. Nie wiem, jak mnie tam widać. Simpej tutaj ustawiła ustawiła kamerę. Czy mnie widać, czy mnie nie widać? No więc maluję tutaj tą ławeczkę na czarno, więc będzie spoko. Już prawie kończę. A więc zapraszam na samą końcówkę vloga Nie Te Chiny. Huh. Gorąco, gorąco. Muszę tutaj nową farbę otworzyć. Jeszcze jedną puszkę. Już prawie kończę. Ławeczka będzie piękna, czarna. Więc będzie spoko. Ale gorąco, ale gorąco. Ach. Tę trawę tutaj trochę pomalowałem. No ale cóż, takie życie. Takie życie malarza, że czasem musi trawę pomalować. Także dzisiejszy vlog, moi drodzy, znowu z malowania. Mam nadzieję, że wam się nie nudzi. No ale cóż, malować trzeba. Jak trzeba malować, to trzeba. Z jednej strony, z drugiej strony. I za chwilę będzie gotowy.
Mam nadzieję, że tutaj nie minąłem sobie niczego. Strasznie nie lubię mijać i później wracać. Ugh. Cały mokry jestem generalnie. Takie gorąco. Cały podkoszulek mokry. Pot się leje. Ugh. No ale co zrobić? Co zrobić, jak malować trzeba, moi drodzy? Bo inaczej zardzewiejemy. Dobrze, że w miarę sprawnie to idzie. Już w sumie mam wszystko pomalowane. Oprócz tych tutaj e, ogrodzenia tutaj w ogrodzie, ale na razie nic z nim nie robię. To bambusowe co jest, za tym ogrodzeniem bambusowym są takie brązowe, niskie ogrodzenie, jakieś może ma z, z metr. Na razie nic nie robię. Tak zostanie jak jest. Więc taka sytuacja. Dobra, jedna strona to gotowa. Mam nadzieję, że się nigdzie nie minąłem. Zacieków. Czekajcie, jeszcze sprawdzę tutaj. Cyk. Może być. Może być, może być. No, jeszcze tutaj mi zostało. Z drugiej strony. I zrobione. O!
Ostatni pędzel mam taki mały, więc próbuję tutaj jeszcze wykorzystać wszystko, co mam. W przyszłości, jak będę potrzebował, to zakupię nowy pędzel, no ale na razie tutaj, tutaj wszystko wykorzystałem, co miałem, więc jest ok. Utylizuję, co mam. Żeby nie wydawać nowych pieniędzy, to wykorzystuję wszystkie pędzle, jakie tutaj kupiłem, jakie gratis przychodziły z, z tym, z różnymi farbami i tak dalej, więc, więc wszystko, moi drodzy, jest do wykorzystania. Wszystko się wykorzystuje. Wystarczająco mamy śmieci na tym, na tym świecie. Robi się teraz mega gorąco w czasie, w czasie tutaj południa, więc będę się zwijał za chwilę. Tutaj już mam samą końcówkę, więc może być. Za gorąco, nie można żyć w takich upałach. Dobra. Jest co jest. Jest gotowe. Dobra. Elegancja Francja. Czekajcie, jeszcze tutaj poprawię siedzisko. Dobra. Może być. Zaraz wam tutaj zaprezentuję. Ach.
Dobra. Lampkę tutaj zawieszę solarową. Dobra. Może być, może być. Może być, może być. Dobra. Okej. Kurde, ale zacieków. Uuu, kto to malował? Ach. Dobra. Zrobione, zrobione. Chodźcie, pokażę wam. Patrzcie, jaki mokry jestem cały.
Patrzcie, jaki mokry. Od góry do dołu. No więc jest. Jest ławeczka. Proszę bardzo. Piękna czarna się odnowiła, jak nowa. Więc zamiast ją wyrzucać i kup... O, a nie, tu domalowane. Więc zamiast ją wyrzucać i kupować nową, to przemalowałem pięknie na czarno. Farby miałem, więc mi zostało. Jak Alicja z krainy, z krainy czarów. Dobra. Więc taka sytuacja. Później ją przeniosę w tamto miejsce, jak wyschnie. Na razie niech tu sobie wyschnie. No więc jest. Jest, jest, jest. Czekajcie, tutaj śmieci. To muszę wziąć, to muszę wziąć. Pędzel do wyrzucenia. To muszę znieść na dół. To do kuchni i może być. Tutaj widzę jakieś pomalowane. No więc, kurde, mega gorąco. Spadam do domu. Patrzcie, jak mango rośnie. W ogrodzie taka sytuacja. Gława szaleje, muszę ją tutaj przeciąć znowu gałęzie. Tutaj Shimpei obcięła głowę trochę, bo już tak rośnie jak szalona. Cytryny rosną. Shimpei tutaj ostro je ostatnio ten... Ostatnio je tutaj zrywała. Jeszcze jedna tutaj rośnie. No więc... Więc tak. Dobra. Chodźcie do domu i pokażę wam z przodu, co zrobiłem. Tylko powyrzucam te śmieci. Czekajcie. To wyrzucę. To do wyrzucenia. To do wzięcia. Kurde, ale się leje ze mnie. Ale się leje ze mnie. Tutaj Shimpei suszy głowę. No, to trzeba będzie obciąć gałęzie. Huh. Widzę, pora obiadowa. dwunasta trzydzieści. Czekajcie, czekajcie. Huh. Patrzcie, jaki mokry. O, ale gorąco. Gorąco, gorąco. O kurde, tutaj jakieś śmieci. To wyrzucić, to znieść na dół. I jestem gotowy. Farba na następny, następny raz. No, także ławeczka gotowa. Lampę jeszcze tutaj odnowiłem trochę i tak to wygląda. Huh.
Idę się kąpać zaraz, bo, bo ten, bo gorąco. Dobra. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Huh, ostro gorąco.